Szanowny panie marszałku, był pan zwolennikiem przyjęcia waluty euro i tak najszybciej. Mówił pan tak.
Znakomite zadanie akurat na jedną kadencję przyszłego, przyszłego rządu.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć. Należy wprowadzić euro i to jest
Chciał pan przyjęcia euro, zakończenia gotówki, przyjęcia pieniądza cyfrowego, a trzy tygodnie temu na debacie w Republiki pan mówił zupełnie co innego. Kłamał pan, czy pan zmienił zdanie?
Nie, drogi panie, już odpowiadam.
Szymon Hołownia, czas start dziewięćdziesiąt sekund.
Drogi panie, po pierwsze czasy się zmieniły i dzisiaj nie jesteśmy w stanie przyjąć euro. Natomiast jeśli chodzi o e, gotówkę, wielokrotnie już o tym mówiłem. E, Z pytania, które usłyszałem i wyczytałem, wynikało, że chodzi o cyfrowe narzędzia płatności. A euro będziemy wprowadzać w Polsce wtedy, kiedy będziemy do tego gotowi.
Chcę po prostu wszystkim pokazać, że w każdej ważnej sprawie zmienia pan zdanie.
A pan nie zmieniał, a pan nie
Teraz bardzo przepraszam,
Czas
zmieniał w sprawie stu
jest,
Sławomira Mentzena już teraz?
ustaw Mentzena.
teraz jest mój czas. Zmienia pan zdanie.
A w sprawie podatków pan nie zmienił
Parę lat temu mówił pan,
Ale teraz Sławomir Mentzen,
zdania?
parę
W dwa tysiące
trzydzieści sekund.
lat temu.
szesnastym roku co się działo?
Pan się zachowuje jak w podstawówce.
Rozmawialiśmy tak o, o samej ripoście.
Nie no, skąd?
Proszę bardzo, czas start.
Niech się pan nie denerwuje.
Mówię o tym dlatego, bo jest pan znany z tego, że bez przerwy zmienia pan zdanie. Parę lat temu mówił pan o tym, że marzy pan o tym, żeby zakazać aborcji, a teraz pan próbuje stać się twarzą ruchów proaborcyjnych. Mówił pan o tym, że chce powstrzymywać e, nielega- upartyjanie spółek, po czym pana ludzie są w spółkach Skarbu Państwa.
Kłamie pan. Kłamie pan.
Mówił pan, że chce przyjąć euro, teraz pan twierdzi, że nie chce pan przyjmować euro.
Sławomir Mentzen.
Ja panu mówię, kiedy będzie przyjęte.
Nie jest pan już w Mam Talent. Pan nie ma być prezenterem, żeby czytać napisany przez kogoś scenariusz.
Ale gag.
Pan powinien mieć swoje zdanie i mieć odwagę bronić tego zdania. Pan nie jest w stanie bronić nawet swojego zdania.
Pan nie jest, pan nie jest na piwie z
Tchórzy pan przed
Czas minął.
Mentzenem, gdzie może pan wygadywać.
swoimi poglądami.